Cześć, witam w kolejnym odcinku na naszym kanale. Znów po dłuższej przerwie. I co by wam tu powiedzieć? Cebula zasa zasadzona. Nie wiem, czy o tym był materiał, odcinek, czy nie. Nie wiem, nie, nie pamiętam. Tu chyba wiemy, to był tu odcinek z działki, co ino tutaj. Co tutaj ino wziąłem. Piasek i gnój, co ino przekopałem. I nic chyba więcej żadnych odcinków nie było z działki. Chociaż nie, mogę się mylić. To mnie poprawcie. I tak. Co na działce, co na działce? No co, jak na każdej działce, nie? Maliny były poprzecinane, już nie pamiętam kiedy. Dwa, trzy miesiące temu? Około nowego roku to jest pewnie. I tak. Martwiłem się, że się nie przyjmą. Obcinałem je tak, gdzie, nie wiem, dwanaście czy trzynaście centymetrów, no różnie około. Biorę drzwi i tak. Tu widzę, że nowe wyrastają. Powiem się, że nie wyrosną, ale widzę, ładnie wyrastają nowe maliny. Więc będzie ciekawie. Dzisiaj nic nie podlewałem, ponieważ wczoraj była burza i dość, no, padało, nie? Więc nie miałem co podlewać. Praktycznie co mi da podlewanie. Cebula rośnie, szczypior również. Pierwszy szczypior już zebrałem. No i powiem wam, że okej jest. Cebuli też od groma jest. Nie wierzę, dobra. Chuj z tym. Cebuli też tu od groma zasadziłem. Szczypiorów już pierwszy zebrałem. Kurwa, nie wierzę, dobry, ja pierdolę. Ja nosiliśmy wodę, to, to nie przez tą burzę i no, no, wzięliśmy, nawoziliśmy wodę, więc jest. Dzisiaj do sąsiada dwa wózki gnoju zawieźliśmy, bo tu była pełna kupa. Gdzieś tu było tyle gnoju było, co zostało działki nam, ale to do sąsiada poszły dwa wózki, to zostało. Na razie, bo do sąsiada znowu nie chce. I co? Pójdziemy zobaczymy tak, jak groch rośnie tu.
I tu widzę, że jest groch, rośnie. Miejscami widzę, że rośnie, miejscami jeszcze nie. Przewaga to jest chwastów. W sumie to, czy to chwasty, czy paplon, to nie wiem. E, bardziej bym stawiał na chwasty, ponieważ paplonu prędzej nie widziałem, jak przekopywałem obornik. Nie widziałem za dużo paplonu, żeby było, więc, więc no. A jeszcze pohakać. Znaleźć wolny czas i pohakać. Dobra. Zobaczymy marchew. Pierwszy raz na taśmie. Chciałem, bo nie wiadomo było. Miałem to zasieli, zasiałem. I teraz tak, raz, dwa, trzy, dwa. Tu gdzieś będzie, przynajmniej to. Chuja. Taśma jak na taśmie. Czy coś rosło? To ja nic nie widzę, żeby rosło z tej taśmy. Może chuj wie, nie, nie znam się na tej taśmie. Nie wiem, czy to w ogóle z tego wyjdzie. Tu mam słonecznik. To tu mam słonecznik. W tym rzędzie zobaczymy. Słonecznik czy nie? Nie. Nie wiem. Tu są chwasty, będzie trzeba je pohakać. Jest słonecznik. Czy rośnie? Że nic nie widzę, żeby rósł. No w sumie słonecznik to jest tu od poniedziałku, nie? Dzisiaj mamy sobota, to jest pięć, pięć, sześć dni. Więc to jeszcze jest normalne. Ale w, w, w ubiegłym roku mi słonecznik nie wszedł. Więc się tego obawiam i martwię, że coś może nie zejść. Nie wiem dlaczego. Patrz, mi słonecznik, jak miałem czas, to coś nie podlewałem. W ubiegłym roku, w tym roku tak samo podlewałem. Cebulę też podlewałem, martwiłem się, że, że nie zejdzie, a zeszło i dosyć dużo jest, jest, jest. Wam tak powiem. Na trawę był nasypany nawóz.
No ładnie to wygląda. Tam biała, ale to na to się nie przejmujcie. To było cięte. Ej, tu? To tu było. Tu było zrobione, żeby was nie skłamać. Kurde. Był zasiany poplon. Poplon taki, wiecie, no, zboże. No i tak potem miałem takiego rozkminę, czy te zboże zostawić, czy nie, ale po co zboże? Będzie, to nie będzie wyglądało, bo zielono, ale potem zarzuci się i będzie zboże, nie? No to będzie wyglądać na działce zboża. Więc dobra. Postanowiłem, posypałem piaskiem i przekopałem obornikiem. I, i, i... Czy to była dobra decyzja, czy zła? Nie wiem. Zawsze zboże do niczego, zawsze wiecie, jakoś tak byłoby, ale no. A teraz patrzę, tutaj zboże takie jest, wiecie. O, gdzie tak. Rywają się korzenie. To jest zboże. Jeszcze na pewno. Tu miejscu rywają. Tu? Nie, może zboże też w rasa, chwast, wszystko. Co tu będzie? Nie wiem. Może słonecznik, coś innego, nie wiem. Słonecznikiem zostało, ale czy w ogóle on wyrośnie, odbije? Tego nie wiem, nie jestem pewien. I tak, ta marchew na tej taśmie. Tak dawno odcinka nie było, więc postanowiłem coś nagrać. Żeby coś było chociaż na kanale. Co się dzieje? Nie wiem, czy to poschodzi, czy nie. A to jest cebula dał. Jak na razie widzę. Może nie trafiłem rządek, może tu gdzieś będzie. Zobaczymy z brzegu, zresztą będzie lepiej widać. Tu gdzie są patyki, tu